Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach Złamani. Jak widzimy, Laura pokonała góry, doliny i w ogóle i wróciła na parcelę Arika. Ale wiecie co? Te całe wydarzenie, ten cały pobyt w więzieniu, tak to nazwijmy, wzbudził w Laurze nowe pokłady siły. Ona wie, że teraz musi walczyć nie tylko dla Filipa, ale i dla Kate. I słuchajcie, porzuciła smutek. W chwili obecnej, jak widzimy, jest nie swoja, bo jest po prostu brudna. Od razu weźmiemy oczywiście prysznic, ale skończyła z depresją. No, <laughs> gdyby to było takie proste, nie? No ale dobra, to jest tylko gra. Wyobraźmy sobie, że ona po prostu stwierdziła, to był jak zimny kubeł wody na głowę i teraz jest już po prostu innym człowiekiem. Na dzień dobry. Arik, zobaczcie, oczywiście sobie śpi, leniuch śmierdzący w swoich podartych butach. Jego żona poszła szybciutko do pracy, żeby on się jeszcze nie zorientował, bo tak jak pamiętamy, ona chce zebrać pieniążki, żeby się kiedyś od niego uwolnić i swojemu dziecku zapewnić lepsze życie. Lauro, ty od razu idź pod prysznic, zaraz go zbudzimy i oczywiście zrobimy mu raban za to, że cię zostawił, że cię w ogóle naraził na taką sytuację, bo to ewidentnie było po prostu jego plan, żeby cię zamknęli, żeby zniszczyć ci reputację, ale ty się tym nie przejmujesz. Zobaczcie, Laura się robi pogodna wręcz, dlatego że znalazła w sobie duże pokłady siły i zamierza je przekuć na to, żeby jak najszybciej wykonać wszystkie polecenia Arika i jak najszybciej wrócić do domu, oczywiście z Filipem, bo ona skończyła myśleć o tym, że jej syn może niestety nie żyje i teraz skupia się tylko na takiej, wiecie co, nadziei, która ją trzyma przy życiu, że syna uda się odzyskać, a Kate uda się wyciągnąć z więzienia, także to jest dla nas najważniejsze. Jak się tylko wykąpiesz, jak widzimy, jesteś w dobrym stanie, powinnaś zrobić tej Arikowi oczywiście śniadanie. I wiesz co, właściwie może, ja wiem, że cię kusi, żeby iść mu zrobić na dzień dobry tej awanturę za to, że cię zostawił w więzieniu, ale myślę, że jak zmyjesz z siebie już cały brud, zobaczcie, to jest straszny, jest ten prysznic też swoją drogą. O, przebrała się w wdzianko więzienne. Ej, ty już nie masz tego wdzianka, to jest <laughs> chwilowy błąd, słuchajcie, darujcie mi to proszę. Ja oczywiście potem usunę po prostu jej to ze strojów, żeby ona nam się w to nie przebierała, a tymczasem sobie pozwolimy tutaj ten strój zmienić, bo oczywiście te więzienne wdzianko musiało zostać w więzieniu. Laura szybciutko bierze tutaj się do roboty, robi śniadanie. Czemu jesteś taka nieswoja? Bo okropny prysznic, tani prysznic wyrzucał z siebie chyba wściekły grad, a nie kojącą wodę. No bardzo nam jest przykro, Lauro, ale myślę, że to już nie ma takiego znaczenia. Zobaczcie, tutaj myślę, że oczywiście powiesimy sobie zdjęcie, które dostałaś od Kate w zeszłym odcinku. A gdzie ono jest? Ojej, no gdzieś tutaj wśród tych wszystkich zdjęć, szczerze mówiąc. Kurczę, nie wiem, czy my to odnajdziemy tak naprawdę. Poczekajcie, bo bardzo bym chciała, żeby wiecie, żeby to był dodatkowy powód, który będzie dodawał nam siły, ale no chyba niestety możliwe, że przy kontroli, przy opuszczaniu, a nie, dobra, nie wzięli nam. O, spróbujemy? Czemu nie możemy powiesić? Halo, halo, o, możemy. Proszę bardzo, tutaj sobie wytapetowałaś swoimi zdjęciami. Dajcie spokój, jakiś błąd jest. No co to ma być? Czekajcie, dajcie mi jeszcze raz spróbować. Teraz nigdzie nie widzę tego zdjęcia. A nie, tu jest, dobra, raz jeszcze.
Okej, jest. Zobaczcie sobie, wytapetowała tymi zdjęciami swoimi tutaj swoją najbliższą rodzinę. No nie ma tutaj zdjęć Kate i Felicji, ale myślę, że one po prostu są w sercu, także tutaj tym się nie przejmujmy. Kończ omleta i idziemy zbudzić tutaj tego ponurego faceta po prostu. Chociaż nie wiem, poczekajcie, nie, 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 nie idź. Za 15 minut wraca Mercy, nie róbmy jej problemów. Myślę, żebyś nie chciała. Wydaje mi się też, Lauro, że tutaj weźmiesz się dzisiaj po prostu za sprzątanie. Masz już dość tego syfu. Tak jak mówię, w więzieniu dostałaś nową energię i stwierdziłaś, że troszeczkę tutaj powalczysz z tym, jak to wszystko wygląda. Zjedz sobie oczywiście omleta. O, wróciła Mercy. Pokaż, co tam było, że zwędziła książkę? Zwędziła obiekt. Mercy, ty to robisz, żeby z tym skończyć. No ale jak widzimy, niektóre przyzwyczajenia są po prostu silniejsze. Słuchaj, szybciutko porozmawiaj tę chwilę z Mercy. Mercy, przebierz się, bo jak ja już widzę, że Arik tam wstał, a nie chcę, żebyś miała tutaj jakieś problemy, także zmień strój oczywiście w swój codzienny. Wyskocz z ubrań z pracy, bo on nie wie, że podjęłaś tą pracę i że trochę na lewo odkładasz sobie pieniądze wbrew jego zaleceniom, żeby stąd po prostu uciec. Słuchaj, ja myślę, że mogłabyś tutaj przyjść, porozmawiać z nią o marzeniach. Zobaczcie, nasza Laura już ma naprawdę lepszy humor i przyjdziesz tutaj jej powiedzieć, że nie masz do niej żadnego żalu i że uwaga, uwaga, jeżeli Mercy będzie tylko chciała, pomożesz jej z czasem kiedyś też uwolnić się od Arika. Arik tymczasem wstał, zaczyna dzień od piwa. Wyobraźmy sobie, że to jest piwo, a nie soczek. Także no nieźle. Potem oczywiście pójdziesz sobie zjeść. Ja wiem, że nie jesteś głodny, ale na pewno twój pasi brzuch by coś sobie chętnie wciągnął. Lauro, ty potem dzisiaj zajmiesz się porządkami tutaj w tym domu, ale najpierw pierwsze co, to mimo wszystko tutaj, że nie chcesz już tak jakby mieć z Arikiem nic do czynienia, to myślę, że przyjdziesz tutaj eleganckie przeprosiny, jasne. Spytać, czy Arik ma jakiś problem i powiedzieć mu, jaki ty masz problem, że kiedy ty go potrzebowałaś, on cię w tym więzieniu po prostu zostawił. Myślę, że mogłabyś tutaj, proszę bardzo, jeszcze go obrazić za to, co on po prostu zrobił. Jeżeli chodzi tutaj o Mercy, o nie Mercy, szybciutko uciekaj. Uciekaj, żeby nie mieć nic z nim do czynienia. Idź do swojego ogródka, proszę bardzo, pogłębiaj sobie wiedzę. Zobacz, co byś tutaj jeszcze mogła zrobić w twojej małej namiastce normalności, bo tutaj pamiętajmy, że Mercy zasadziła ten ogródek, żeby tutaj może coś swojemu dziecku, jakieś świeże owoce i warzywka po prostu dawać. Potem idź sobie skorzystaj, zjedz, bo Laura zrobiła dla was coś dobrego, świeżego i potem idź spać. Laura chyba już tutaj wygarnęła Arikowi, bo widzimy, że skończyła z nim rozmawiać. Możliwe, że nie chce poświęcać się zbytnio na rozmowę z nim. Ja myślę, że ona powiedziała, co myśli, co to jest w ogóle. Światło w ciemnościach. Laura ma wrażenie, że rady dobrego przyjaciela pomogą jej pomóc w osiągnięciu wszystkiego. Zobaczcie, przyjacielska porada pewnie od Mercy jakoś tutaj dostała. O nie, on do niej przyszedł. Tutaj mamy cię na oku, żebyś ty z łapami do Mercy nie szedł.
No i co? Myślę teraz, że pomalutku będziemy się brali do przygotowania do roboty, czyli musimy złośliwe interakcje jakieś tutaj robić. Myślę, że mogłabyś iść, proszę, nurkować po okazji. Może coś znajdziesz w śmietniku, może coś ktoś wyrzucił. Umówmy się, że to jest śmietnik całej tutaj tej okolicy i jeżeli coś znajdziemy wartościowego w śmietniku, to możemy to również sprzedać i zaliczyć do zwędzonych obiektów, dlatego że poniekąd wykradamy to po prostu ze śmieci. Jak widzimy, Laura wpada, no nie jest to dla niej komfortowe, ale tak jak mówiłam, ona teraz postanowiła bardzo szybko wziąć się do roboty po prostu i skończyć z takim, wiecie co, troszeczkę użalaniem się po prostu nad sobą, a skupić na walce. Słuchaj, opłać rachunki, bo wiem, że macie chyba właśnie tu jakieś rachunki. Znaleźliśmy łóżko jednoosobowe. Okej, słuchajcie, myślę też, że to jest dobry moment, żeby w ogóle iść zobaczyć, ile już Laurze, przepraszam, udało się zwędzić, bo już troszeczkę żeśmy pokradli i mam nadzieję, że to jakaś kwota się z tego będzie zbierała. Dzisiaj w ogóle pewnie znowu udamy się z Arikiem na jakąś misję złodziejską, a na 20 do pracy, także nie mamy jakoś super dużo czasu. Musimy się zbierać. Co się stało? Gra mi się zawiesiła? Dobra, słuchajcie, działa. Jak pamiętamy, Laura musi ukraść obiekty za 10 tysięcy simoleonów. I teraz właściwie nie wiem, jak będzie nam łatwiej. Słuchajcie, ja sobie wpiszę teraz w kalkulator tyle, ile pieniędzy nasza rodzina ma w chwili obecnej na koncie, czyli 6830, dobra. No i sprzedajemy wszystko, co Laurze udało się ukraść. No, te łóżko wprawdzie może nie wyniosła, no ale ukradła z śmietnika, także też sprzedajemy. Sprzedajemy to, to też również było jej znalezisko. Podejrzane pudło papieru zwinęliśmy i takie dwie lampy, o, nie najtańsze były, także super. To dostaliśmy za naszą karierę przestępczą. No i to chyba sobie zostawimy, bo to nie jest niestety coś, co zostało ukradzione. I uwaga, naszej Laurze udało się już ukraść przedmioty o wartości 1530 simoleonów. No jest to mały odsetek z tych naszych 10 tysięcy, które mamy uzbierać, no ale uważam, że i tak nie ma dramatu, także super, cieszę się bardzo. Myślę też, że od razu po prostu pojedziemy na akcję złodziejską. Tak jak mówiłam, do pracy mamy na którą, pokaż tutaj nasza Lauro, na którą ty masz do roboty. Na 20, za 9 godzin to nam się uda już coś jeszcze zwinąć. Właściwie nie wiem, może byś sama poszła kraść. Może Arik niech zostanie, po co ma z tobą jeździć? Ja myślę, że ty już teraz wiesz, co masz robić, starasz się zrobić to jak najszybciej, więc Arik jakoś super nie jest nam potrzebny tutaj do wymyślania jakiejś misji. Niech on sobie spokojnie zje, coś obejrzy, bo biedny zmęczony jest. Jeżeli chodzi o naszą Mercy, to ona tutaj też o siebie zadba, a ty, Lauro, po prostu sama tutaj pojedziesz podróżować. Zresztą zobaczymy, może tutaj możemy gdzieś podróżować tak po boku. Co my tutaj mamy? Odwiedź bibliotekę. Okej, pojedziemy do biblioteki w Stranger Wild i spróbujemy coś tutaj właśnie wykraść. Okej, stanęliśmy właśnie oko w oko z biblioteką. Powiem wam szczerze, że kiedyś chyba chciałabym tu mieszkać i zamiast tej biblioteki mieć swój dom, bo tak jakoś mi się podoba to podwórko, że naprawdę no wygląda to rewelacyjnie, ale okej. To na pewno nie w tej rozgrywce. Wejdźmy tutaj, zobaczmy, co tutaj w ogóle można ukraść. Jak widzimy, mnóstwo simów. Wobec niektórych musimy być złośliwi. Czy dałoby się zwinąć na przykład ten komputer?
Z każdym poziomem złośliwości będzie nam tutaj rosła też możliwość właśnie kradnięcia droższych rzeczy. Jak widzimy, tutaj nic niestety nie ma. Obraz, obejrzyj, lampka. Na razie nie widzę nic w ogóle, co byśmy mogli zwinąć. Dajcie mi się na spokojnie rozejrzeć. O, tu widzimy obrazy, które by się udało. Mamy jakieś drugie piętro? Nie mamy. Obawiam się, że tutaj nas złapią. No ale spróbujemy, no. Lauro, bądź proszę tylko ostrożna, no bo niestety przed chwilą co dopiero wyszłaś tak naprawdę z więzienia i nie chcielibyśmy tam trafić ponownie, ale uwaga, uwaga, pyk! Udało nam się zwędzić, także fantastycznie. Cieszymy się bardzo, lepkie rączki już tutaj widzę, naszej Laurze się udzielają. Proszę bardzo, chciałabym, żebyś na dzień dobry oczywiście też postarała się tutaj przygotować do pracy, czyli musimy być złośliwi i ogólnie, jeżeli chodzi o twoją aspirację, to powinniśmy wdać się w jeszcze jedną bójkę. Dobra, słuchajcie, spróbujemy oczywiście. Tutaj mamy jakąś nową ofiarę, usiedliśmy naprzeciwko niego, zobaczcie, jak to dziwnie w ogóle wygląda. Jakoś tak, nie wiem, naruszona jest moja strefa, no nie wiem, takiego bezpieczeństwa, bo słuchajcie, no normalna odległość między jednym a drugim człowiekiem czy simem to jest praktycznie pół metra, no a myśmy tutaj się stykali kolanami, także trochę spora przesada. Oczywiście tutaj próbujemy zapytać go o cenne rzeczy, zobaczcie, co byśmy tutaj jeszcze mogli ze złośliwych rzeczy zrobić. Przestraszyć go może byśmy tutaj mogli oczywiście jeszcze zrobić mu cuchnącą chmurkę. Laurze idzie dobrze, mówię wam, ona ma w sobie teraz nową energię, pożegnała smutek, jak najszybciej chce się stąd uwolnić, uwolnić się od rodziny Arika, od niego i po prostu o tym wszystkim zapomnieć. Także myślę, że tutaj właśnie tym bardziej dość szybko... O nie, czy to jest ta pani, która nas wpędziła do więzienia? Nie, chyba nie. W każdym razie trzeba uważać, bo tutaj oni na pewno gdzieś sobie chodzą. Jak widzimy, w ogóle nam praktycznie nie idzie dzisiaj ten pasek. No wiem, że dość szybko działa właśnie kwestia walki, ale no nie możemy tutaj. Zapytaj, czy ma jakiś problem. Kpij ze stroju może, co byśmy tutaj jeszcze mogli z podłych mu wybrać. Kpij z zarostu, bo ma taką brudkę przykładowo, która tobie się nie do końca podoba. W 50% ukończyliśmy interakcje złośliwe. Szkoda, że musisz o to pytać. Można by powiedzieć, że czuję lekką urazę. Okej, no dobra. No to sobie czuj urazę, masz do tego oczywiście prawo. Spróbujemy tutaj jeszcze coś ze złośliwych wybrać. Jak widzimy, chyba nam tutaj zbytnio nie idzie, albo możliwe, że teraz już trzeba zrobić, wiecie co, więcej tych złośliwych interakcji, żeby ten procent do 100 doszedł. Także tutaj oczywiście nasza Laura spróbuje. O, walcz, jest walcz, super, to pójdzie nam dość szybko. Wdamy się w kolejną bójkę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że w bibliotece, bo patrzcie, ile tu jest simów. No, ale próbujemy. Laura może teraz za pomocą telefonu wymigiwać się od pracy. Okej, rozwijamy szósty poziom złośliwości. Myślę, że ostatecznie pewnie skończymy z maksymalnym poziomem złośliwości. Wyciągamy tutaj łapy na tego pana i właśnie wdajemy się w bójkę. Jena, jena, telefon mój w życiu prywatnym przerwał mi tutaj nagrywanie. No ale jak widzimy, no w bitwę udało nam się tutaj wygrać chyba, jak zawsze. Coś ta nasza Laura, szczerze mówiąc, ma powodzenie w walkach. Widzimy też, że udało nam się zrealizować tutaj ten punkt aspiracji, a pokaż mi, czy masz już gotowe. Nie masz, 50%.
Możliwe po prostu, że musimy sobie wybrać drugą ofiarę twojej złośliwości i niech tutaj jest to pani Maria. Proszę bardzo, na dzień dobry, grubiańskie powitanie szybciutko, bo tutaj widzimy, za chwilę będziemy musieli wracać, żeby się troszeczkę do pracy przygotować, bo jak widzę, jesteś bardzo śpiąca. Tutaj na dzień dobry do pani Marii powiedzmy coś jeszcze innego, złośliwego. Czemu grubiańskiego powitania nie chcesz zrobić? O, chyba się w końcu udało, ale tu jest brzydko ciemno w tej bibliotece, no. Nic praktycznie nie ma widać. Potem tutaj oczywiście podłe jeszcze kpić ze stroju może troszeczkę. Co byśmy tutaj jeszcze mogli zrobić ze złośliwych rzeczy? Czekajcie, podziel się teorią spiskową. Weźmy jeszcze tutaj skłam na temat kariery zawodowej i jak nam idzie dalej 50, no co to ma być? Powiem szczerze, że troszeczkę mi się tutaj to nie podoba, bo przecież robimy złośliwe interakcje. Jak my mamy dostać awans, jak tutaj wszystko nam idzie nie tak, jak powinno? Halo. Musimy osiągnąć maksymalny poziom tej kariery, żeby nam tutaj Arik powiedział, co z naszym dzieckiem. Kpi ze stroju, z podłych jeszcze drwi, może... O, w końcu się ruszyło coś, także super. Już się bałam chyba niepotrzebnie, taka moja natura <laughs> panikary troszeczkę. Z podłych rzeczy może tutaj kłóć się o brudne otoczenie. I mamy ukończone, także super. Zobaczymy, czy byśmy mogli coś jeszcze zwinąć, ale powiem wam szczerze, wszędzie tutaj roi się od ludzi. Jest już troszeczkę dużo ryzyko, jest to po prostu ryzykowne dla nas i nas złapią. Także chyba sobie darujemy, zwłaszcza że troszeczkę nasza Laura została, wiecie co, wypuszczona po prostu warunkowo i boję się, jakby tutaj się to dla niej mogło skończyć, także nie ma co. Wróćmy już może tutaj na posiadłość Arika. Proszę bardzo, idź do domu. Także widzimy się z naszą Laurą już na miejscu. I uwaga, wróciliśmy. Słuchaj, Arik tam jak widzimy ciężko pracuje i ogląda <laughs> telewizję. Fantastycznie po prostu. Surfuj sobie po kanałach. A ty byś mogła chwileczkę tutaj porozmawiać z Mercy. O Mercy, jak widzimy, bierze się za sprzątanie. Wiesz co, może lepiej nie, bo tylko zdenerwujesz tutaj Arika, że nie robi tego Laura, bo on oczywiście uważa, że Laura jest ich prywatną sprzątaczką. Pielęgnuj ogród, idź zobacz, czy coś możesz pomóc tutaj Mercy w ogrodzie w tym czasie. I ja ogólnie chciałabym, żebyś wzięła się za porządki w tym domu, bo po prostu wydaje mi się, że tak jak wtedy, jak tutaj przed więzieniem po prostu widziałaś tylko minimalne potrzeby tego domu, wiadomo, tylko zrobić to, co naprawdę trzeba, bo tutaj wszystko się kleiło od brudu. Tak teraz, uwaga, nasza Laura po prostu podejmuje decyzję, że czas tutaj posprzątać, jeżeli tutaj ma jeszcze ileś w tym czasie, ileś w tym domku spędzić czasu, to po prostu nie może być w takich warunkach, dlatego pozbędzie się tutaj tych zielonych wszystkich pleśni i wszystkich gnilolców. Ty byś mogła sobie iść tutaj porobić rzeźbę, proszę bardzo, rzeźbę dla koni? Rzeźbę konia, przepraszam, czemu nie idzie odkurzyć? Aha, tam jest chyba jakiś problem. Dobra, ale słuchajcie, no wyobraźmy sobie, że tutaj nasza Laura po prostu odkurza.
Wyrzuca te puszki, trochę tutaj ogarnia, może też ogarnia te pajęczyny z obrzydliwym pająkiem, bo kto nie lubi pająków jak ja, niech da łapkę w górę, bo ja też nienawidzę po prostu. Piętro jest czyste, zobaczcie, już tutaj ma posprzątane. Wejdź tutaj jemu, zasłoń troszeczkę, proszę. Czemu nie możesz podejść? O, podejdź tutaj. Zasłoń mu telewizję. Ja myślę, że nawet po złośliwości, pyk. Oj, przypadkiem jak przechodziłam, to się wyłączyło. Biedny Arik bez telewizji. Posprzątaj te puszki, my ci oczywiście pomożemy w trybie budowania trochę tutaj ogarnąć. No wiadomo, no grzyba ze ściany może nie będziemy tutaj ściągali, no ale chociaż troszeczkę posprzątamy. Puszki posprzedajemy, proszę bardzo, no tą kałużę. Wyobraźmy sobie, że tutaj nasza Laura no przed chwilą odkurzyła. Tego w łazience również, tak jak mówiłam, posprzątaliśmy też pajęczyny, więc też pozwalam je sobie sprzedać i zobaczcie, no może jest to mała różnica, ale czyściej ewidentnie jest. Pokaż, ile kosztuje ten obraz? 200. Ej, to do naszej puli dołącza jeszcze 200 simoleonów. Myślę, że nie ma dramatu już. Mamy już ukradzionych rzeczy za 1730 simoleonów, zresztą pewnie w opisie to wrzucę, żeby mi to nigdzie nie uciekło, także myślę, że nie jest źle. Słuchaj, oczywiście podaj coś tutaj biednemu, głodnemu, pracującemu mężczyźnie na kolację, co byśmy tutaj mogli zrobić. Gulasz obozowy, proszę bardzo. Nie, nie, nie idź się zdrzemnąć. No i potem jak podasz jedzonko, to pójdziesz spać, żeby się wyspać tutaj przed pójściem do pracy, bo już się niestety zbliża twoja godzina kariery złodziejaszka, zobaczcie, także no nieźle. A Mercy tutaj dzwoni do nas sąsiadka, nie, my nie mamy już telefonu, nie możemy odebrać. Mercy sobie tutaj troszeczkę robi z drewna. Ja zresztą bym chciała, żeby, tak jak wam mówiłam, żeby ona sobie zarabiała na swoje kopyto. Poczekajcie, co ja tutaj teraz robię? Czego to on od nas będzie chciał? Porozmawiaj z Simem o imieniu Arik. Co ty od nas chcesz? Co my tu mamy? Nierozwiązany konflikt. Niechęć po kłótni nie znika od tak, oczywiście do naszej Laury. On ma niechęć do naszej Laury, to jest śmieszne. Po tym, co on nam zrobił, to on ma do nas niechęć, ej. Zobaczcie, uraza po kłótni, jątrząca się uraza, wściekłość. No super, świetnie po prostu. Rewelacja. Sobie iści tutaj jakieś prawa do złośliwości wobec nas. Zobaczcie, tutaj znowu też oczywiście przyszedł poobrażać biedną Mercy, która tutaj pracuje w drewnie, żeby też troszeczkę może sobie, wiecie, zarobić. Myślę też, że on by chciał nurkować z nią w poszukiwaniu wrażeń, czyli barabaszkować w śmietniku, bo to jest w jego stylu. Nasza Laura oczywiście zrobiła im jedzonko i poszła spać, troszeczkę niech sobie odpocznie. Do pracy idzie za 3 godziny, więc jakoś super się nie wyśpi, ale zawsze lepsze po prostu ryc niż nic. Arik tutaj namawia na barabaszki Mercy. Mercy, no nie wiem, czy pójdziesz z nim? Chyba pójdziesz, no bo inaczej to pewnie by cię pobił czy coś, bo wiecie, jaki jest Arik, on nie stroni od przemocy i myślę, że tutaj Mercy po prostu doskonale o tym wie, że lepiej po prostu z nim nie zaczynać. I tutaj sama zaproponuję mu nurkowanie w poszukiwaniu wrażeń. Pilnujemy tymczasem, żeby nasza Laura nie zaspała do pracy, ale na szczęście ma jeszcze chwilkę. W miarę inne potrzeby ma ogarnięte, więc tylko skupimy się właśnie na tym. I uwaga, tutaj Arik namawia Mercy na nurkowanie w śmietniku. Fuj, obrzydlistwo, no dajcie spokój, ale ona jego wciąga, zobaczcie, jak to wygląda.
No jest to dla mnie po prostu odrażające, jeszcze tutaj te jego nogi, te palce brudne wystające z tych obdartych butów. Fuj, no obrzydlistwo. Straszliwe, no ale co zrobić? Powiedzmy, że tutaj Mercy doskonale zna preferencje swojego faceta i wiedziała, że to mu się spodoba. Potem byś mogła iść sobie skorzystać, wziąć prysznic i właściwie się położyć spać. Arik, ty potem prysznic, nie, niepotrzebny, to nic, że ci tutaj spada, to nie ma znaczenia. Idź sobie odpocząć. Laura chyba wstała. Dzisiaj jesteś smutna? Odczuwasz smutek. No nic, to jest chwilowy smutek, będzie potem lepiej, idziesz już sprzątać od razu. Zobaczcie, bierze się do roboty, chce, żeby ten dom po prostu jako tako wyglądał, a oni podczas barabaszkowania po prostu wywalili rzeczy. No i nasza Laura od razu je oporządza, także spróbuj może też zanurkować po okazji. Może jakiś sąsiad wyrzucił coś wartościowego, co byśmy mogli w miarę tutaj sprzedać. Zobaczymy zaraz. No i w międzyczasie już się zbliża twoja godzina do pójścia do pracy, także musimy się szybko zbierać, żeby się tym razem nie spóźnić. O, znowu ci narkomani tutaj, no straszne. Jak widzimy, ubrała perukę przypominającą swoje poprzednie włosy i poszła do pracy. Myślę, że poczekamy, aż Laura wróci, zobaczymy, czy dostanie jakiś awansik. No i spotykamy się z nią w takim układzie o godzinie 3, a tymczasem tutaj nasza rodzinka Buki kładzie się spać. Jak widzimy, pojawia nam się znowu jakieś tutaj zadanie z pracy Laury, papierowa torba. W tym parku wszyscy próbują ubić jakiś interes, a zatem ta papierowa torba wciśnięta za śmietnik zapewne nie zawiera kanapek. To może być jednak podpucha. Laura może świsnąć torbę albo ją zostawić. Kurczę, sama nie wiem, no równie dobrze to może być naprawdę podpucha, albo może być tam full kasy. Wiecie co? Gwizdnijmy tą torbę. I co mamy? O chyda, zdaje się, że torbę, którą wzięła Laura, zostawił ktoś podczas spaceru z psem. Paskudna niespodzianka. Aha, czyli wzięliśmy odchód. Jak widzimy, tutaj jesteśmy nie swoje, bo wzięłyśmy łajno, a niech to tą torebkę wypełniało łajno. Co za obrzydlistwo. No Lauro, bardzo nam przykro po prostu. Jak widzimy, jesteś przepracowana. No ale no miejmy nadzieję, że dasz sobie radę, bo już za chwileczkę wrócisz do domu i będziesz mogła sobie odpocząć. I uwaga, z pracy właśnie wróciła Laura. Co za pracowity dzień. Wróciła do domu, zarobiła 91, zwędziła telewizor. Ej, Lauro, no coraz bardziej się rozkręcasz. Ja wam mówię, że to więzienie to był zimny kubeł i ja wiem, że ona dalej idzie w ten świat przestępczy, ale z drugiej strony mi się wydaje, że ona odzyskuje siłę, żeby walczyć. I dostaliśmy też awans, super. Otrzymuje bonusy, worek gotówki, interakcja okradnij, fantastycznie. Nad tym nam właściwie troszeczkę zależało. Słuchaj, Lauro, ja myślę, że dzisiejszy dzień mógłby się... Fuj. Arik, ty obrzydliwcu, mógłby się skończyć. No wiecie co, aż się teraz normalnie troszeczkę ten... I on nie umyje tych rąk, on pójdzie po prostu jeść.
No obrzydliwiec, słuchaj, idź naprawić prysznic, bo oczywiście też wielki mężczyzna domu, a zepsuł i potem połóż się spać, bo myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Tutaj mamy urządź bitwę na poduszki z simem o imieniu Arik. No raczej chyba nie. Trochę słaba propozycja gry. O, Arik śmieje się złowieszczo, możliwe, że cieszy się, że kariera Laury w przestępczości się rozwija, bo dla nich to oznacza tylko i wyłącznie tyle, że może będą mogli za chwilę kraść jeszcze lepsze i droższe rzeczy. I słuchajcie, ja myślę też, że na dzisiejszym etapie, dzisiejszy odcinek ja sobie już pomalutku zakończę. Widzimy się w kolejnym przestępczym odcinku z Laurą w roli głównej tak naprawdę. Także ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Pozdrawiam, MissSims.